Serdecznie zapraszamy na bajkę pod tytułem Śpiąca Królewna. Przed laty w dawno zapomnianym królestwie żyli sobie dobry król i dobra królowa. Nie byli jednak w pełni szczęśliwi, ponieważ nie mieli dziecka. Pewnego dnia, ku radości wszystkich, wreszcie królowa powiła córeczkę. Mała królewna urodziła się o wschodzie słońca, dlatego dano jej imię zorzy porannej Aurora. W całym królestwie rozbrzmiewały dzwony. Radosna wieść rozeszła się wśród mieszkańców krainy. Po siedmiu dniach król i królowa postanowili uczcić narodziny córki wielką uroczystością.
Z rozkazu, z rozkazu króla ogłaszam wszędzie, że jutro uczta udana będzie. A kto się króla radością cieszy, niech na biesiadę do zamku spieszy.
Po tej wieści ruch niemały zapanował w zamku całym. Wielkie stosy jadła, poju na tę ucztę zgromadzono. Zaproszono na nią wszystkich, biednych i bogatych, starych i młodych. Przybyły również trzy matki chrzestne małej królewny. Wróżki Aurora, Flora i Melodia.
Wszyscy pragnęli ujrzeć małą królewnę. Punktualnie o ósmej rozpoczęła się uroczystość zaprezentowania królewny ludowi królestwa i, i ogłoszenia trzech wróżek jej matkami chrzestnymi.
Drodzy przyjaciele, drodzy sąsiedzi i kochane wróżki. Jak wiecie, od lat staraliśmy się o dziecko i oto je mamy. Jesteśmy wdzięczni za ten cud. Kiedy rodzi się królewskie dziecię, matki chrzestne obdarowują je prezentami, jakimi tylko one potrafią obdarować. Czas, abyście przekazały jej swoje dary.
Ja, Flora, obdarzam cię urodą, abyś szczęśliwą miała młodość.
Przyjm, królewno, dar dobroci, która życie twe ozłoci.
Niech królewna żyje nam!
Panie i panowie, pijcie córki mojej zdrowie!
Wiwa, wiwa, niech żyje nam! Teraz przyszła kolej na Melodię i ona chciała obdarować księżniczkę, gdy nagle...
Nikt od lat jej nie widział. Myślałem, że nie żyje.
Pewnie jest wściekła, że nie została zaproszona na uroczystość.
A więc wszyscy w całym królestwie zostali zaproszeni na uroczystość małej królewny. Myśleliście, że to ujdzie mojej uwadze? Choć nieproszona, jestem!
Proszę cię, zostaw moje dziecko!
Księżniczka jeszcze nie otrzymała daru ode mnie. Ja, Odelia, daję jej dar śmierci. W tydzień po szesnastych urodzinach księżniczka ukłuje się wrzecionem po oworka w palec i padnie na ziemię martwa.
Melodio, Melodio, jeszcze ty nic nie ofiarowałaś naszej córce. Zmień zaklęcie złej Odeny.
Nie potrafię zdjąć klątwy, ale potrafię ją zmienić. Księżniczka rzeczywiście ukryje się wrzecionem, ale nie umrze. Zapadnie w głęboki sen, który będzie trwał sto lat i jeden dzień. To pierwszego dnia zostanie obudzona przez pocałunek królewskiego księcia i będzie wiodła życie spokojne i szczęśliwe.
Dziękujemy Ci, Melodio, za dar życia dla naszej córki.
Król rozkazał spalić wszystkie kołowrotki w całym kraju, by jego córka uniknęła klątwy złej wróżki. Minęło szesnaście lat i kilka dni. Nikt dotąd nie powiedział księżniczce o strasznej klątwie Odeny. Pewnego razu podczas letniego spaceru księżniczka dziwnym trafem znalazła się w najwyższej wieży zamkowej, skąd dochodziły równie dziwne dźwięki. To w małej izbie staruszka pewna wszedła nić gładką na kołowrotku.
Co pani tu robi?
Przędę, dziecino! Przy pracy szybko godziny płyną. To kołowrotek jest moja rybka.
A co się tutaj kręci tak szybko?
Chodź tu, kochana, ja ci pokażę. Chodź, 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 chodź.
I tu królewna, i tu królewna zaciekawiona lekko, dotknąwszy wrzeć, rączką wrzeciona, krzyknęła.
Nie bój się.
Padła, a wraz i w tym momencie zasnęło. Zasnęła tak, jak ciało A wraz z nią zasnęło całe królestwo. Cierniste krzewy obrosły pałac zamkowy, uniemożliwiając wejście do niego. Mijały lata, a legenda o śpiącej królewnie przyciągała wielu dzielnych rycerzy. Gdy stuletnia klątwa dobiegała końca, u próg zamku stanął dzielny książę Ryszard.
Dotrzeć do zamku chciałbym niezmiernie, lecz wszędzie ostre kolce i ciernie. Nawet miecz drogi mi nie otworzy. Hej, dobre wróżki, o pomoc błagam. Pragnę obudzić śpiącą królewnę.
Proszę, weź tę tarczę prawdy i miecz odwagi, aby pokonać siłę zła i uwolnić księżniczkę od strasznego zaklęcia.
Gdzie jesteś, śpiąca królewno? Gdzie szukać ciebie mam? Mój śpiew obudzi cię na pewno. Królewno, czy słyszysz mnie? Sto komnat ma to zamczysko, gdzie szukać ciebie mam? Czy jesteś daleko, czy blisko? Królewno, ja nie wiem sam.
Książę Ryszard pokonał ciernistą ścianę, która okalała zamek, a cudowna tarcza pomogła mu ujść w życie. Następnie widziany głosem serca dotarł do komnaty, w której spała królewna.
Nareszcie cię odnalazłem. Jaka ty jesteś piękna.
Książę, pochyliwszy się nad królewną, pocałował ją w usta. Obudziła się ona, a wraz z nią całe królestwo.
Co się stało? Kim ty jesteś, miły panie? Czy już pora na śniadanie?
Ach, królewno, sto lat spałaś, czas już wstawać.
Sto lat? To dlaczego? Uff, ciągle mi się chce spać.
Królewno, czy, wy, czy zostaniesz moją żoną?
Ależ oczywiście, mój książę.
Królewna się zgodziła, rodzicom księcia przedstawiła.
Mamo, tato! Oto książę, on po latach stu dziś obudził mnie ze snu.
Książę, jeśli chcesz, to z ochotą przyjmujemy cię na zięcia.
Książę Ryszard poślubił księżniczkę, z którą założył własną rodzinę. Ryszard był dobrym człowiekiem i stary król wiedział, że pewnego dnia będzie on mądrze i sprawiedliwie zarządzał królestwem. Wkrótce odbyło się huczne wesele. Książę Ryszard zaś nazwany odtąd Aurorę śpiącą królewną, na pamiątkę strasznego.
Serdecznie paniom z Klubu Aktywnych Mam z Łążyna. Bardzo dużo pracy kosztowało przygotowanie tego przedstawienia, ale myślę, że się podobało. Wakacje? Podobało?